Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w kolejnym już odcinku, czwartym odcinku Need for Speed Payback. Dzisiaj pojedziemy sobie chyba w kolejną trasę wyścigową. Nie wiem, co się nam tutaj teraz tak przytrafi, co się w ogóle wydarzy ciekawego. Ale w poprzednim odcinku e, trzecim by, była mm, zemsta, czyli ścigaliśmy się. Potem ktoś nam e, wysadził nam bum domek. No i będziemy trzymać szefem, żeby obaj szukamy tego samego, zemścić się na tej dziewczynie. Więc zaczynamy.
Klasa bryka, koleś. Nara. Skup się, Mac. No jakoś to będzie. Cały czas uśmiech.
Musimy chyba tu coś będziemy robić.
Hej! Haszkicia! Uwielbiam twój kanał.
Raczej hashtiger.
Ech.
Selfie z tygrysem!
Nie, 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 stary.
No już! Rar!
Żadnych selfików.
No, zarycz!
Ra.
Ekstra!
Wsiadaj do wozu.
To cholery.
No dobra.
Co to jest za muzyka?
Tu Hashtiger na żywo z Hashmobilu. Jest ze mną mistrz driftu Mac McAllister. Podziel się z nami słówkiem o drifcie.
A, no tak, to dość proste. Przy dużej prędkości ostro skręcasz. Tutaj, zobaczcie. Cudnie!
Dobry drift. Mamy zaliczony jeden. Musimy zrobić trzy drifty. Więc tu się możemy pokazać y, popisem driftu, co? Jak umiemy driftować na ostrych zakrętach. Więc tu pokażemy, na co nas stać.
To mi nakręci oglądalność.
Wyglądalność go nakręci. Poczekajcie, nakręci jeszcze jeden drifcik.
Jak się podoba kąt?
Wykonano już trzy drifty.
Tak, brachu.
No nieźle nam to idzie. Jak na początek całkiem nieźle idzie nam driftowanie.
No to mówisz i masz.
Jeszcze raz i wiesz, tak po całości.
Słuchaj, nie bardzo...
Nasz klient, nasz pan.
No dobra. Wiesz co? Zrobimy świetny driftowy tor.
Okej. Dojedźmy.
Kapitalna robota z wozem. Ślizg na tych gumach to prościzna.
Eee, robota?
A, niech zgadnę.
Powiem tak.
Kupiłeś samochód już przygotowany do driftu.
Raczej.
Gdzie się tak nauczyłeś jeździć?
W Londynie. Jako szczyl ganiałem za tymi, co podkręcali bryki. Nauczyli mnie pokonywać zakręty na szybkości.
Gangsterska przeszłość, ziomku.
Tylko bez takich.
No, może nauczyli, tylko...
Dlatego jesteś w Ameryce, żeby uciec od swojej przeszłości.
<laughs> Co? Nie, stary, to nie tak. To jest kraina suwów, muscle carów i szerokich dróg, brat. Idealnie, by zacząć na nowo.
Chyba ci się udało. Już za chwilę wszyscy o tobie usłyszą.
Ta. Nie mogę się opędzić od farta.
Ciekawe, co będzie dalszą przygodą Tylera.
Jakieś protipy dla słuchających tygrysków? Czyli masz jakiś przycisk do driftu?
Ta. Właśnie. Wciskasz przycisk do driftu.
Ale te nitro daje, no. Bardzo mocne. Okej. Próba driftu. Drift, żeby wyznaczyć wynik. Im dłuższy drift, tym lepszy e, rezultat. Nie przy, przerywaj e, ślizgu, żeby otrzymać e, najwyższy punkt. Punkty. No dobra, pokażmy, co potrafimy.
Dobra, to gra muzyka. Ale co nieco poczujesz, tygrysie. Tylko nie puść pawia.
Ty żartujesz? Cały czas gram w wyścigówki.
Pokażmy tak naprawdę, co nas stać. Nie wiem, czy wróciło, ale musimy cały czas driftować.
Wow! Co się tutaj dzieje?
Dopiero się rozkręcam.
Oj, zły kierunek.
Cholera!
Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Tak do drifta, bo tu są dość...
Nie mogę przegrać.
Mamy dość ostre zakręty.
Nuda!
Dobra, wiesz co? Pójdziemy na całość.
No dobra, no nie wiem, co mi z tego wyjdzie.
Ups! Spróbujmy więc.
Teraz pokażmy. Oj, chyba zjechaliśmy z trasy. Nie za bardzo to dobrze wygląda. Muszę wrócić na trasę.
Ciężko było zawrócić, ale dobra, jesteśmy z powrotem.
Co jest? Piszesz es em es-a?
Bo nic się nie dzieje.
<laughs> Może spróbuję z zamkniętymi oczami.
No trochę nie idzie nam to za dobrze.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Hej, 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 hej!
Ja tam każe się zatrzymać, nie ma.
I jak, tygrysku? Jest po maksie?
Tyler, to naprawdę ty?
Hej, Mac. E, kopę lat.
To było ciężkie pół roku bez naszej ekipy.
Nic mi nie mów. Mac, mam e, pewną robotę na oku.
Wracasz do gry? Wal do mnie jak w dym.
Tak po prostu? Nudzi ci się, co?
Strasznie stary. Jess też w to wchodzi?
Pracuję nad tym.
Hej, Mac! Zrobiłeś zdjęcie, jak żygam?
Pracuj szybciej.
Dobra, to była próba driftu. A co teraz będzie dalej? Spotkanko z szefem? No to wygląda. To taka wypasiona bryka.
Ostrożnie.
Albo nie.
Ostrożnie. Okej, skarbiec otwarty. Jimmy, osłaniaj mnie i stój na czatach. Spójrz tylko na ten łup.
Spóźniacie się, nie znoszę czekać.
Co? Jesteśmy w środku napadu. Jimmy! Cholera, musimy stąd spadać!
Znowu chcieli.
Dla jasności, płacicie za dwóch pasażerów. Nieważne, ilu przeżyje.
To jest ta, co też z nami się ścigała.
Mm, cholera!
I...
Dobra, znam gościa. Chwileczkę!
Nie uda nam się!
Proszę, to tylko zabawa.
Dobra, musimy chyba znowu... Ominąłeś punkt kontrolny. Kurczę, te punkty. Zawsze te punkty. Dobra, dość tej zabawy.
Do wszystkich jednostek możliwy napad w dzielnicy hazardu. Wysyłamy radiowozy na patrol.
No świetnie, jeszcze policja nam będzie tu. Dobra, musimy jakoś uciec.
Miller!
Musisz teraz?
Jess, tu Tyler. Masz chwilę?
Tyler? Hej! Siedź na miejscu! Jak zakrwawisz siedzenie, przysięgam! Hej, Ty, nie najlepszy moment, sorry.
Jess, chwilę. Mam pewien plan.
Odzywasz się po sześciu miesiącach i od razu czegoś chcesz?
Jess, ja...
Tyler, serio, jestem trochę zajęta.
Chyba troszeczkę ona jest nadal zła na tego Tylera.
Potwierdzony napad w dzielnicy hazardu. Pojazd to czarne Audi. Podejrzany z możliwą raną postrzałową. Ostatnio cel jechał na północ wzdłuż Coolidge Street.
Adam trzydzieści pięć, przyjąłem, centrala, szukam celu.
Do cholery, Tyler! Mówiłam, że jestem zajęta!
Właśnie, Tyler, weź się.
Pogadam z nią. Hej, Jess.
Mac? Taj jest pod ścianą, skoro cię w to wciąga.
Nie, przecież znasz mnie. Jestem tu dla jaj.
Teraz będziesz mi sprzedawać plan Tylera?
Nie ma mowy. Ja bym to odpuścił. On chce się dobrać do Liny.
Do Liny jest teraz w familii. Weźcie się ogarnijcie. Co do mnie, odpada.
Nadal nie chcę...
A, daleko jeszcze?
Przestań jęczeć, prawie jesteśmy.
Nieźle. Już tutaj? Naprawdę jesteś mistrzynią ucieczek.
Za to mi płacicie.
No, chyba jesteśmy na miejscu.
Mówcie, że jesteście ode mnie. Zajmie się wami.
Ale policja nas nie goniła. Dojść do kryjówki. Dobra. Teraz szybko musimy dostać się do kryjówki.
Powtarzam, podejrzani jechali czarnym Audi. Zgłoście lokalizację.
Adam trzydzieści pięć, chyba mamy cel na północy Carson Street.
Przyjęłam. Wysyłamy więcej jednostek.
Daj mi Maka.
Hej, Jess, plan jest pewny. Potrzebna jest tylko twoja...
Taj, Lina i familia. Daj mi Maka.
Nie możesz sobie odmówić. <laughs> Siedzisz po uszy.
A ten plan jest powalony?
A, chłopie, to czysty obłęd. Pościgi policyjne, afery, napady. Nie twoja bajka.
Lina wykiwała nas sześć miesięcy temu, a w tym momencie ma wsparcie familii. Wiecie, jak było z Rawem.
A, teraz będzie inaczej. W trzy osoby może nam się udać.
Stara ekipa znowu razem, co?
Wracaj tu, Jess. Zróbmy to wreszcie.
Powiedz mu, że przemyślę to sobie.
Hmm, próbujemy nakłonić ją. Lilę czy jakiej tam.
Cel ostatnio kierował się na północ, na pustynię Liberty.
Żeby z nami była.
Jeden Adam trzynaście w drodze.
Ale nie wiadomo. O Jezu! Czy się w ogóle zgodzi na by brać udział w kolejnych wyścigach? Hmm. O, o, zaczyna policja. Mamy drobne kłopoty.
Jeden Adam trzynaście do centrali, mam tu czarne Audi. Prowadzę pościg, proszę o wsparcie.
Przyjęłam. Wysyłam do ciebie więcej jednostek.
Zbudowałam ten wóz specjalnie dla was, a więc zatańczmy.
Chyba trochę się pobawimy. Kot fajneczkę? Proszę bardzo.
O, jaka szkoda. Nie umiesz jeździć? Więc się nie u.
Jeden Adam trzynaście, dokąd teraz zmierzacie?
I drugi.
Przyjęłam.
Kurczę, będzie kiepsko, jak się nich nie pozbędę.
Przyjęłam.
Dobra.
Jestem poszukiwana żywa lub martwa, czy co?
O, ale się kula pięknie.
Jeden Adam sześć, dokąd teraz zmierzacie?
Kurczę, ale nas docisł. Ale dobra, damy mu radę.
Dobra, przyjęłam.
Pora na trochę nitro przyłożyć.
jeden Adam trzynaście, mamy
Jeźdź. Dobra, dojedziemy do miejsca i skończymy na tym dzisiejszy pewnie odcinek.
Nie możemy prowadzić pościgu. Potrzebny nowy lider.
Główna jednostka nie może kontynuować. Potrzebny nowy lider. Kto się zgłasza?
Lincoln trzydzieści, ścigam cel. Przejmuję dowodzenie.
Ten samochód pięknie jedzie.
Cel jedzie na wschód przez I sześćset dwadzieścia Providence Parkway.
Przyjęłam. Podejrzany jedzie na wschód przez I sześćset dwadzieścia Providence Parkway.
Jeśli dojedziemy zaraz do miejsca spotkania, gdzie mamy się ukryć, nie będą mogli nas już ścigać.
Lincoln trzydzieści, straciłem cel z oczu.
Do wszystkich jednostek straciliśmy cel z oczu. Ostatnio zmierzał na wschód przez Silver Rock Way.
Dobrzy jesteśmy. Dobra, zobaczmy co dalej.
Jess, hej!
A więc, jeśli chodzi o twój głupi plan...
Nie jest... Ta?
Spotkajmy się. Gdzie jesteś?
Dobra. Na tym dzisiaj takim kończymy dzisiejszy ten odcinek. Tutaj będziemy mieć następnego dnia rano. Tutaj będziemy mieć małe spotkanie z Tylerem. No się z nim spotka. O, ale to już...
To najgłupszy plan, jaki słyszałem. Wycofałem się właśnie przez takie kłopoty.
No, chyba teraz to spotkanie.
Najlepsza ekipa zawsze wystawia kierowcę w gonitwie. Więc musimy tylko pokonać wszystkie ligi uliczne w Silver Rock. Mac się zajmie driftem i terenem, a ja resztą.
No a co z familią? Kontrolują brudne interesy w mieście.
No i to jest zadanie dla ciebie. Będą mieli wypasiony sprzęt, uruchom swoje kontakty, dowiedz się jaki, a my się tym zajmiemy.
Więc wygrać wyścig i liczyć forsę, patrząc jak familia się sypie.
Proste.
Sława, bogactwo. Lina Navarro dostaje za swoje. Idioci, pozabijacie się beze mnie.
Też w to wchodzę.
Tak jest!
Ładnie.
Raf? Hm? Wiesz, że nie damy rady bez naszej złotej rączki.
Nie wciskaj mi kitu. Skoro tak wam zależy, też w to wchodzę. Możecie używać garażu, ale pod kilkoma warunkami. Po pierwsze...
Uh! Ekipa znowu w komplecie.
Litości. Czy któryś z was ma chociaż samochód?
A ja postawiłem w zakładzie.
Ja straciłem swój, to długa historia.
To był pewniak, przysięgam.
Serio? Na zapleczu są samochody. Klientów, którzy nie zapłacili. Otaczają mnie i...
<laughs> Dobra.
Stary, dobry Buick G N X z osiemdziesiątego siódmego. To jest dopiero kozacka fura.
Okej, dobra.
Nawet po trzydziestu latach rozpędza się do setki w sześć sekund.
Dobra, nie wiem, nie idzie przerwać. Dobra, na tym dzisiaj sobie kończymy y, ten odcinek. Need for Speed Payback, czwarty już. Jeszcze na, chciałbym wybrać wóz, więc... Ale wybranie wozu to ja sobie zrobię już poza tym filmikiem. Albo i w trakcie, nie, raczej poza. Więc ja zapraszam was na kolejny odcinek yy, Need for Speed Payback, odcinek piąty. I w każdą środę o dziewiętnastej będzie pojawiał się na kanale. Dwa już z nich są już z, będą się pojawiały, już są wgrane, tylko same się pojawią w, na, w każdą środę. Więc jeden już się pojawił, a na kolejne już was też zapraszam. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę, lubię to i zostawcie dzwoneczek, żeby otrzymać każde powiadomienie nadchodzących filmikach. No i też yy, czekam na komentarze, co sądzicie o tych właśnie wyścigach. A my widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć, cześć, pa pa.